Kto zrobi lepszy posiłek?
Za 10 zł. Ja myślę o czymś na ziemniakach, bo są ziemniaki na promce.
3,29 plus 2,79.
Wiem już, co robię. Płatki owsiane to były z drugiej strony. No mędy wszystkie wykupiły waniliowe skyry, no. Mam go.
To jest dobry pomysł. Ciabatki weźmiemy. Wezmę też mozzarellę light.
Banany.
Idę zobaczyć, czy mi starczy. 9,62.
Jak to wezmę ze złotówkę, mam jeszcze 2 złote, dobra.
Dwie ciabatki.
Szczerze nie mam przepisu jakiegoś konkretnego, którego się będę trzymać.
I na pewno tym moim przepisem za dyszkę naje się każdy, nie? Będzie niesamowicie syty. Bierzemy twarożek grani.
Dodamy sobie skyra waniliowego, to też będzie trochę smaczku.
Kroimy pomidorka.
Ja robię bananowe pancake'i.
Mozzarelli nie żałujemy, żeby było dużo białka. Do tego dorzucamy pomidora.
Do czego mi był ten baton?
Kruszyłbym go, będziesz pancake'i.
Zrobimy z niego jakąś posypkę.
Żeby nam się dobrze zgrillowały.
Oj, o nie, mamy awarię.
Jedna, druga. <clears throat> To czekam, aż skończysz.
To czekaj, czekaj, spokojnie. I teraz jeszcze wykończymy to sobie bananem, bo trochę nam zostało. I mamy coś takiego.
Więc kochani, co wybieracie?
Bananowe pancake'i z granolą i jogurtem.
Czy grillowane ciabaty z mozzarellą?
Wybór jest prosty.
Bardzo smaczny klasyczek.
Fajna, soczysta, pomidorek też dobry. W końcu mamy sezon. Ale słuchajcie, ja zostawiam miejsce na coś lepszego. Delicja.
Bardzo dobre.